Jak przyjąć spokojnie zmiany, które nas bolą i nie podobają się nam, czy odpuszczać i tylko patrzeć z boku na zmiany? To zależy z czym mamy do czynienia, ale generalnie zawsze warto jest wejść jakby w wyższą perspektywę, skąd my jesteśmy w stanie dostrzec większy sens danej sytuacji, jakby umieścić ją w jakimś szerszym po prostu kontekście i zobaczyć dlaczego. Generalnie ważne jest to zaufanie, wiesz, jeżeli ty jesteś w procesie, jasne, że często będzie tak, że jeżeli coś nas boli, coś tak się zmienia, no nie podoba to się nam. To jest tylko właśnie jakby nasza warstwa ego, której się to nie podoba, która się chce nadmiernie kurczowo trzymać, bo ona się boi odpuszczenia tego, co jest znane i w pewnym sensie bezpieczne. Ona się boi zmiany. Więc my musimy przede wszystkim pracować nad uwalnianiem się od lęku przed zmianą, przed nowym, przed nieznanym, bo tylko w ten sposób my możemy tak naprawdę doświadczyć szczęścia.